Czy czyjejś wrażliwości, czy czyjegoś działania, tak? Bo lepiej jest kogoś zaśmiać, wykpić, niż samemu wziąć się do roboty, tak? I wiecie, jest to takie banalne. Jeżeli słuchacie jakichś przykrych komentarzy, czy jakiegoś hejtu, czy epitetów, porównań od osób, które, no właśnie, wiecie, mają dalece są od jakiejkolwiek prawdy o życiu, czy dalece są od dbania o siebie, czy dalece są od zdrowia, czy dalece są od jakiejś świadomości, czy dalece są od jakiejś wrażliwości, miłości i tak dalej. Którzy często swoje własne życie mają w dupie, ale są pierwsi ci, którzy w komentarzach, jak należy żyć, tak?